2 miesiące bez wyjazdu na Mazury. No, ciężko było to wytrzymać. Na drodze stanęła nam moja sesja oraz remont działki, z której robimy naszą bazę wypadową. Sesję szczęśliwie udało mi się szybko zdać, ale remont niestety przedłużał się w nieskończoność. Jako że byliśmy tam tylko 3 razy w tym sezonie, to po kolejnej obsuwie uznaliśmy ze Szmagim, że mamy dosyć czekania. Wynajęliśmy mieszkanko w Szczytnie i ruszyliśmy w podróż. Celem na ten weekend były Suwałki i przekroczenie dystansu 400 km. Liczyliśmy na zakrętasy, pagórki i piękne widoczki. Finalnie jak zwykle nie obyło się bez lekkiego fakapu, niemniej jednak życzę miłego oglądania.
Pam, pam.
Pam, pam. Ten cwaniak coś przekłamuje, bo mam spalanie 4.0, a on uważa, że po 100 kilometrach mam jeszcze 250 kilometrów, czyli on myśli, że mam jeszcze 10 litrów paliwa w baku, a zarazem myśli, że 4 litry już spalił, a ja nie mam 14 litrów paliwa w baku.
No to jest trochę pijany Bajaj, ale śmieszne chmury. Nie?
No, niskie bardzo.
A ja już odkryłem w ogóle sposób na mój średnio działający port ładowania.
No.
Czy raczej telefon, który jest markotny. Muszę go wpiąć dopiero po odpaleniu motocykla. Bo jak go podpinam i dopiero odpalam motocykl, to on przez chwilę ma pewnie tam za małe napięcie czy coś i...
Tak, bo pewnie alternator za dużo, sorry, wróć, rozrusznik za dużo pobiera, jeśli spada napięcie na baterii.
No i wtedy telefon uznaje, że to nie jest godne jego ładowania i się obraża.
Nie będę takim plebsem się ładował.
Tak. A jak go wpinam, jak już chodzi silnik, to wtedy jest ok. Teraz trochę jak tak w las wyjechaliśmy, jedziemy te 70-80, to mi trochę brakuje tej bluzy pod kurtką. Ale przynajmniej wiem, że nie będzie mi za zimno. W sensie to jest chyba najzimniejszy moment, bo będzie coraz cieplej dzisiaj. I też jak będziemy wracać, no to myślę, że nie będzie aż tak późno, żeby było zimniej niż teraz.
Kurde, strasznie wcześnie jak na nas wyjechaliśmy.
No, ale to dobrze. Bo spacerku nie zrobiliśmy. No, ale a propos tego, co wczoraj ci mówiłem, że tak trochę pływałem po asfalcie, to jak teraz nie mam założonych kufrów, to jest już dużo lepiej, więc chyba to był trochę po prostu, wydaje mi się, że to był taki drag od wiatru,
No. A może.
a nie to, że coś z oponami było nie tak, czy że wjechałem w ten smar.
I plus to, że pewnie dawno też nie jeździłeś z kuframi.
No, ostatni raz 2 miesiące temu. Dobrze, że chociaż był taki okres burzliwy, w sensie, że sesja i tak dalej, bo... O, tak, nasz ulubiony zakręt.
O, pamiętam ten zakręt. W nocy podczas deszczu był bardzo fajny.
Tak. Chyba 15 na godzinę to jechaliśmy, albo nawet mniej.
Nie wiem, ale zajebiście mało. <laughs>
To już prawie na pamięć jadę. Ten sklep. <laughs> A potem mi powiesz, że już ci się Mazury znudziły, bo jeździmy ciągle tymi samymi trasami. No ja kurde ciągle wybieram te same trasy. Sam kopię swój grób.
Nie, no jakby nie ma co się oszukiwać, trzeba dojeżdżać do tych fajnych dróg.
Znaczy nie, no to ja mówię, moglibyśmy pojechać inną trasą, tylko po prostu byśmy jechali tam 15-20 minut dłużej. Więc uznałem, że skoro dzisiaj jest ambitny plan,
No i jak bardzo inna by była to trasa?
no wiesz, no nie, nie kubek w kubek, no. Oczywiście, żebyś nie miał klifów Kilimandżaro czy chuj wie czego, ale byłaby inna. Chociaż ja tam akurat, ja lubię te same rzeczy, ale to wiesz, ja mam taki charakter, ja lubię oglądać w kółko te same filmy, grać w te same gry. Po prostu wiem, że to jest dobre.
Znaczy, ja lubię jechać tą samą trasą, którą znam. W momencie, kiedy mam taki mindset bardziej, że będę sobie trochę zapalał. O, pamiętam to miejsce.
<laughs> Tak, kiedyś tu byliśmy, pamiętasz?
Tak.
Dosyć długo. <laughs> No, mi już powoli zaczyna cierpnąć tyłek. Cierpnąć czy cierpnieć? Cierpc?
Cierpieć.
<laughs> Cierpieć. Cierpieć to tak, na pewno mi cierpi.
Czy tam są ule? Si.
Słucham?
Ule!
Jakie kule?
Ul z pszczołami.
A nie wiem, nie widziałem nic takiego. Jakoś tak.
Takie różowe były.
Nie, ten Harley się nie pierdzieli w tańcu. Na zakręcie.
No, newtonometrów to on trochę ma. Przyspiesza szybko.
No właśnie, jestem ciekaw, czy w takich sytuacjach w przyszłym sezonie nie będziesz się męczył jeżdżąc ze mną. Jak ty już będziesz miał A ja na jakiejś 500, wiesz, będziemy chcieli wyprzedzić i...
A ty będziesz... Nie, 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 proszę nie.
Ale mam mrówki w pośladach.
Spoko, jeszcze
O. Ile? 6 godzin?
360 km dzisiaj.
Panie, co to jest w ogóle? To jak piardnąć.
Już 40 przyjechaliśmy, więc spoko.
No widzisz, to już 10% mamy za sobą, szmagi. Jeszcze tylko 9 razy tyle. O. Jeszcze w lewo jest jakaś opcja, wolniej 7 minut. Ale chyba nie chcemy, nie?
Ale byliśmy tu już kiedyś.
No właśnie, pytanie, bo możemy jechać tak jak zawsze, że prosto, albo możemy skręcić w lewo, tylko że jest wolniej o 7 minut.
Możemy zobaczyć.
Tak?
No. Może to jakaś niesamowita trasa przez las. Z tego co widzę. A, dobra. To jest taka sama trasa.
No, ale inne drzewa.
Prawda.
No tu po lewej jest jakieś jeziorko, ale go nie widać, tylko na mapie jest. Nawet dwa obok siebie.
Ja go widzę przez drzewa.
A, dobra, faktycznie. Musiałem wyżej głowę <laughs> obrócić.
<laughs>
Miałem wzrok na poziomie asfaltu. Ale chyba jest tutaj lepszy asfalt. W sensie nie ma tego, nie? Też są dziurki, ale...
No. Możliwe, że ten jest mniej uczęszczany.
No i jest nasz legendarny ziew. Ej, ale fajniejsza jest ta trasa.
True, true, true.
No, mniej uczęszczana, bo 7 minut dłużej, nie? Więc...
A pewnie wychodzi na to samo, bo jedziesz szybciej niż tam.
No nie wiem, czy aż 7 minut, ale na pewno jakaś ogromna różnica to nie jest. Szczególnie, że tam mieliśmy takiego pecha, że zawsze, o, jak jechaliśmy, to ktoś był też, nie?
Pamiętaj, żebyśmy na przerwie przesłuchali dyktafonu mojego.
A, czy dobry ten zbiera, dobrze.
Bo ja mam jeszcze drugi pomysł. Ja go mogę przyczepić do kominiarki. A kominiarkę mam zaciągniętą aż na brodę. Więc w sumie miałbym ten mikrofon dosłownie na mordzie.
No, najważniejsze jest to, żeby wiatru nie było. Bo wiesz, on by dobrze zbierał nawet z 20 centymetrów, bo tak są te krawatowe zrobione, żeby się miał przypięte tak jak krawat, nie?
No, no, no.
Problem jest tylko taki, że no na motocyklu jest wiatr. Duży. Kurde, i tu jakieś nawet detoury są po bokach.
Pytanie, na ile w te boczne można... O, ale piasek na zakręcie.
No, piasek z dziurami.
Dobrze, że zwolniłem wcześniej. <laughs>
Ale ta trasa mi się zdecydowanie bardziej podoba.
Nie, fajniejsza jest C. A droga lepsza.
Chociaż są newralgiczne momenty, ale...
<laughs> No, szczególnie ten zakręt z piachem, ale...
Ale tak generalnie to jest lepsze.
Tego nie lubię na wsiawych drogach. Drzewa na zakręcie, żeby zakręt, a ulicę ledwo co półtora samochodu się zmieści.
To jest stare budownictwo, jak były mniejsze samochody chyba. Albo jak jeszcze w ogóle nie było samochodów.
Nie, no wiesz, to wtedy była chyba trochę inna droga. Jednak konie po betonie nie chcą chodzić.
Nie, no tak, ale chodzi mi o to, że tylko tyle mieli miejsca na szerokość, nie? Że domy tak stawiano, żeby się wóz zmieścił.
A, no tak, tak, tak.
I potem nawet jak kładli asfalt, no to nie przesunął domu. A tu niektóre te domy to myślę, że mogą być starsze niż samochody. Jużśmy się cieszyli z drogi i się zepsuła.
<laughs> Chyba za wcześnie pochwaliliśmy tą drogę.
No my nie możemy się cieszyć z niczego, bo jak zaczynamy coś chwalić, to się pierdoli. Tak jest z pogodą, tak jest z drogą. Z wyszukiwaniem gry w Overwatchu tak było. My musimy narzekać, wtedy jest dobrze. O, będziemy mega blisko jeziora jechać. Ciekawe, czy będzie zarośnięte, czy będzie coś widać. O, tam po prawej już się trochę widać. To obok niego będziemy jechać. I tam domek przy takim jeziorku. To prawda, ja to tylko dla samego widoku, bo ani nie wędkuję, ani pływać nie lubię.
<laughs>
Ale dla widoku mógłbym być przy jeziorku. No i to jest ten najbliższy moment do jeziora. O, no dobra, tu przez chwilę nie widać.
O Mikołajkach na Mazurach, właśnie to. Chyba pojebałem dwie piosenki w jedno.
Hubertus, o to już taki solidny. Małgosia taka malutka. O, stoja stara baś.
Boże, ile tu jest różnych...
No kurde, jakieś mega turystyczne miejsce, Kosewo.
Ja tak sobie jak poszedłem zdjąć pokrowiec, to przyjrzałem się naszym oponkom. I kurde, powiem ci, że jak na te 7000, prawie 700 kilometrów, to bardzo mało bieżnika straciłem. Ty też w sumie. Niby chińska mieszanka, no więc wiadomo, jak zacznie padać, to jest kiszka. W zakręty za bardzo się nie poskładasz, ale i tak nie umiemy, więc jakie to ma dla nas znaczenie.
No są one na wytrwałość zrobione.
Ale kurde, no bo te asfalty są bardziej twarde i takie, nie wiem, chropowate w Chinach. Dlatego te opony takie są. I kurczę, Feluś, no powiem ci, że ma to swoje plusy, naprawdę.
Dawaj. Czy nie?
Nie, zaraz będzie kolejne miasteczko. Daj się chociaż trochę porozglądać, panie. Już tak ci śpieszno? No zobacz, tu masz na przykład hodowlę jakichś krzaczków.
Ale fajny zakręt.
No, fajny, fajny. To jest chyba twoja ulubiona pogoda na żagle, co? Jak wieje, jest słoneczko.
No. Jeziorka wyglądają wszystkie fajnie. Najgorsze jest to, że jak jestem na żaglach, to kuźwa pogoda jest do jazdy na motocyklu. Jak jestem na motocyklu, to jest pogoda do jazdy na żaglach.
No i widzisz. O, pupa Spidermana.
O, ale dupa. <laughs>
<laughs> Nie, no ta trasa zdecydowanie była warta pupy Spidermana. No, tu takie dziksze. Jeden domek. Wyobrażasz sobie tu mieszkać w tym miejscu, przy tym jeziorze? Nie masz sąsiadów i masz tylko jezioro? Kurczę, felek.
Bosko. A pewnie z 3-4 miliony jest warta ta działka.
Myślę, że więcej przy jeziorze. Myślę, że więcej. No też to nie jest takie jakieś pewnie super znane jezioro.
Ale jest jezioro.
Ale jest jezioro. No nie, no na pewno parę baniek, no to nie ma co w ogóle ukrywać.
Ale też z drugiej strony na przykład właśnie w takim mniej uczęszczanym jeziorze jest lepiej, bo jestem prawie pewien, że jest coś, w sensie jakby brzeg jeziora jest państwowy, on jest publiczny. I możesz przybić w każdym miejscu do brzegu jeziora. Więc czysto teoretycznie ludzie ci by mogli przybić na twoją działkę. Dlatego też nie można odgradzać jezior, bo w sensie nie możesz pociągnąć sobie płotu aż do jeziora, bo po prostu to jest część publiczna.
No tak, ale no wiesz, pytanie na ile często ktoś by tam przebijał, nie? Właśnie tak jak mówisz, to nieuczęszczane lepiej mieć.
Wiesz, no jeżeli jesteś na jakimś takim bardziej popularnym jeziorze i masz naprawdę ładną linię brzegową, to myślę, że jest szansa, że ludzie by ci przybijali.
No, wypogadza się, wypogadza się. Nie, nie mogę tego mówić. Tyle, ale brzydka pogoda. Do dupy.
<laughs>
Zaraz pewnie będzie lać.
Co to są za chmury?
<laughs> Moglibyśmy tak mieszkać obok siebie, coż Magi? Byśmy się nie łączyli na Discordzie, tylko byśmy okna otwierali. Bo co, ty chcesz się zatrzymać tak jak Mikołajka? O, od Gołębiowskiego podjeżdżamy.
To picie mieliśmy. Są 3 gołębiewskie chyba na Mazurach.
Ale taki podniszczony już trochę jest ten hotel. No, piach i kostka i hamowanie. To za cudowne połączenie.
O, ale BMK.
Wow! No tak, zawsze. Zawsze jak ktoś jedzie jak wariat, to się akurat ten musi trafić. Ty już tak znienawidzisz tę markę, że jak ja kiedyś sobie kupię GS-a, to będziesz pluł, jak go będziesz widział. <laughs> No ale niestety, no.
O, wyprzedza.
O, Volvo, o Jezus Maria. Co za szaleniec. Ale zobacz po trawie. Widać, jak wieje mocno. I zapachniało jakby kalafiorem?
Jeszcze raz?
Czujesz zapach kalafiora?
Tak.
Kurde, już myślałem, że ja mam omamy. Czemu pachnie kalafiorem? Ale mega!
Po prostu taką zieleniną z pola pachnie, ale przede wszystkim kalafiorem świeżym.
Myślisz, że mają też bułkę tartą? Ale pomarańczowa BMK. Jo.
No i szary przód przyjeb pewnie.
Ale w ogóle cała jaka była, cała była jaka obita.
Bok też.
Pan na pewno jeździ bardzo bezpiecznie. Lub pani. I tutaj zaraz będzie miejsce, w którym powiedziałeś, nie kojarzę widoku jeziora. A ja mówię, czy tu jest jezioro? No, nie kojarzę tego jeziora z widoku.
<laughs> Tak było przy tym niebieskim. Boże święty.
Co?
Nie, no, biały dom powiedziałem, niebieski.
A, ups. Swoją barkę.
No nie teraz.
<laughs> Bo tam był ten restaurant Barka.
Wiesz, co jest fajne na Pol'and'Rocku? Wbija 21:37 i 1/3 osób na Pol'and'Rocku śpiewa barkę.
No tu jakie dzikie jeziorko, zobacz. No i zobacz, nie mogli pociągnąć tego asfaltu jeszcze trochę? Kurczę, felek, no. Ugh. No i zobacz, no kurde, ja tego nie rozumiem. No można było jeszcze, może tu się jakieś...
A pewnie nie mogli przez most czy coś.
Może. Albo tu się jakieś gminy mają pogranicza swoje i wiesz, jest jak ta autostrada Trzaskowskiego obok nas. Powiem ci, że bardzo podoba mi się to, jak ta skrzynia zaczęła pracować teraz po tych tam mniej więcej 6000. Teraz taka jest gładziutka.
Ja w ogóle muszę sobie zmienić godzinę, bo mam o 4 minuty późniący się zegar w Bajaju. Ja mi się tak z czasem zrobił w ogóle.
No to ja raz tak miałem w Junaku, że mi się w ogóle o jakieś 40 minut czy nawet ponad godzinę zmienił.
No,
Nie, o parę godzin mi się zmienił. Tak jakby się zatrzymał na jakiś czas. No i myślałem, że jakby to po prostu jest zepsuty ten zegar. Nie chciało mi się tego zmieniać. Ale jakoś ostatnio jak nagrywałem filmik o nim, to stwierdziłem, dobra, ustawię ten zegar normalnie. I ustawiłem i do teraz działa ok. W sensie pokazuje teraz dobrą godzinę w tym momencie. A to było tak już z 2 tygodnie temu, więc...
Chyba się opamiętał. Rydzewo. Jesteśmy w Rydzewie. Tu na sprzedaż.
Ale fajny apartament.
No i to na sprzedaż, Max.
Jeszcze, kurde, ten balkonik był na dachu w ogóle. Były schody takie kręcone na dach. Ale widoczek na jezioro.
Kurde, ja się spojrzałem w prawo. Ja cię kręcę.
<laughs>
Ale klapa.
A było tak idealnie po prostu otwarte.
Ale klapa. Dobra, będę na twoją kamerkę się patrzył. Wyłączyła ci się kamerka?
Nie.
A, bo usłyszałem takie piśnięcie podobne do tego i...
Nie, pyka na czerwono wciąż.
Okej, dobra. To o mamy. No po tym niebieskim dżinie.
Może to był absynt, a nie dżin.
<laughs> Boże. Kurde, tu jaka hawira. I zobacz z jakim pomostem. Boże święty, czy to jakiś król polski mieszka? Ile trzeba, jakby co trzeba robić, żeby mieć kasę na takie rzeczy, nie?
Lemoniada, zapraszamy.
No raczej nie sprzedawać lemoniadę.
<laughs>
Ale śmieszne pole. Ścięte. O, to po lewej nawet bardziej.
Białe.
Ale to jest duże, co?
Co?
Ale to jest duże.
No.
Przez to taki wiatr. Ale to są fajne zakrętasy. O, i kupa na środku. No, ale ta droga to mi się podoba. Ale wali. Boże, psuje ten ładny widoczek po lewej, ten smród. Jezus Maria. Okropnie. Uff. Uff. O Jezu, jak to jeszcze jest. No powiem ci, że to jezioro to taki jest duży detour. Także może w tym Olecku się zatrzymamy, bo już myślę, że w tym momencie nasze kamerki będą umierać.
Dobra.
O ile nie wcześniej w sumie twoja umrze, to zobaczymy. I się zastanowimy, co robimy. Bo już jakby wiesz, nie będzie odwrotu. W sensie Suwałki to jest koniec podróży, nie? Więc tyle trzeba będzie wrócić. I na Suwałki to myślę, że chill. W sensie ja myślę, że nawet nie będę jakoś super zmęczony. Pytanie, czy to jezioro nie będzie gwoździem do trumny. Czy jakby będzie tak, że pod koniec dnia będziemy żałować, bo w sumie moglibyśmy? Czy będzie tak, że będziemy wracać, będziemy mieli takie, o kurwa, chciałbym już być te 60 km dalej.
Szczerze, ja chyba wolę tą drugą opcję. Że... Nie, wróć, pierwszą opcję. Nie, co? Tą opcję, w której mniej zmęczeni jesteśmy. Wracając, w sensie chodzi o to, że jazda te ostatnia na przykład godzina w męczarni mi bardziej przytłumi cały wyjazd niż to, że nie podjedziemy sobie do jeziorka. No ja jakby taki jestem osobą niezwiedzającą.
Ten mosty w Stańczykach, czy to jeziorko, to jakby dałem ci taki punkty, bo wiem, że lubisz zwiedzać i tobie to się pewnie by mocno podobało. Tym bardziej, że koło tych Stańczyk to jest w ogóle chyba wieża widokowa.
Wiesz, no my też pierwszy raz na Suwałki jedziemy, to też nie musimy wszystkich punktów zaliczyć. Możemy dzisiaj zaliczyć same Suwałki, Suwałki. A wiesz, no jeszcze jakby teraz po tym remoncie tej działki, no to będzie luźniej, nie? Chociaż z drugiej strony, wiesz, pogoda będzie coraz gorsza, więc będzie coraz ciężej przejechać 400 km, myślę. Bo jak będzie, wiesz, na przykład 18 stopni, chociaż no to po prostu się lepiej ubierzemy, nie? Ja tam wolę, jak jest 18 niż jak jest 30, szczerze powiedziawszy, bo co, no zakładam grubsze rękawice, grubszą kurtkę, grubsze spodnie i jest mi przyjemnie. Czyli ile mamy przejechane? 112, tak?
112, tak.
Kurde, no to tak mało. <laughs> No chyba faktycznie odpuścimy sobie to jezioro.
112, no mamy średnią 60 na godzinę.
Ale ja chyba wolę jechać trochę wolniej i się rozglądać i nie zobaczyć tego jeziora, niż zapytać tylko po to, żeby zobaczyć jezioro. Mówię, że bardzo podobne są te miasteczka na Mazurach wszystkie.
A, si.
Ale bardzo ładne. Troszkę więcej motocyklistów niż poprzednimi razami jak byliśmy, nie?
Prawda?
Nie jakoś bardzo dużo więcej, ale trochę więcej jest.
Grupowo przede wszystkim. Tak pojedynczych to prawie w ogóle nie widzieliśmy.
Tak, tak. No i jedna Afryka była pojedyncza. Nie wiem, czy coś jeszcze. No ta Aprilla stała tam sama, no ale nie wiadomo, czy on jechał w ogóle. Wiesz co, jak będzie jakieś dobre miejsce, to zjedź, ja założę tę bluzę, bo jest mi tak na granicy, w sensie dałbym radę, ale nie wiem, czy nie będę potem kichał, prychał czy coś, więc chyba nie ma sensu. Ten, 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 ten. Czy znowu wyjdzie słońce, jak ja zakładam ten? A w ogóle jak tu jebie, czujesz? I bynajmniej to nie jest z Bajaja. Tylko to jest jakaś gnojowa.
Od Warszawy przyjechaliśmy 340 km, więc co najmniej 600 zrobimy na tym wyjeździe.
A masz napompowane plecy od tego, od powietrza.
Tak?
<laughs> Tak, masz jak <laughs> taki byczek.
Może to po prostu mój kręgosłup. <laughs>
Nie, no to jakby to był twój kręgosłup tak wystawał na całej szerokości, to chyba już byłby problem.
Wkurza mnie trochę oprogramowanie w tym Bajaju.
Czemu?
No, jak mam informację low fuel level, to nie widzę biegu.
O, to bez sensu faktycznie.
Jakby zdecydowanie wolałbym, żeby było coś takiego, to by było idealne. Pali się to low fuel level, ale w momencie jak zmienisz bieg, to na te 2 sekundy się pojawia twój bieg. A potem niech się znowu pali to low fuel level.
Albo jak naciskasz sprzęgło.
O, albo na przykład, no.
Od naciśnięcia sprzęgła przez 5 sekund się pali bieg.
O, nie zobaczyłem ceny. Bo był camping.
Ale fajne mostki. To był jakiś ten, gminowe chyba. Bo już drugi taki sam mostek był. Ale dostałem robalem, aż zamknąłem oczy.
Ja słyszałem go przez twój mikrofon.
Widziałem, jak tak po skosie leciał mi na mordę. Kolejny zbawca jedzie. No.
A, zbawca, ja usłyszałem dawca.
<laughs> Nie, dawcą to my.
Właśnie tak jakoś póki co nie zauważyłem, żeby okolice Suwałek były bardziej górki, dołki niż to, skąd przyjechaliśmy. Pewnie tam przy tej Hańczy byłoby, tak jak mówisz, mocniej.
No, wiesz, jakby po prostu Suwałki są strasznie górzyste, nie? Czy tam pagórkowate bardziej. Bardziej niż Mazury. Plus to, że jednak ten lądolód przeszedł tamtędy.
No tak, ale właśnie jakoś tak super tego nie odczuwam w tej trasie.
Pamiętam, że jest jakieś pole chyba, na którym jest w chuj kamieni. Chyba, że te kamienie lądolód właśnie przyniósł.
Widzisz, ile mamy jeszcze miejsc do odkrycia?
O, ale mi wiatrem zawiał.
Ja jakoś delikatnie to przeżyłem.
Ty masz tą tarczę z przodu.
<laughs> Tarcza. Tarcza szmat. Motocykle łączą, a nie dzielą.
<laughs>
Kurde, no wczoraj było ciężko, ale dzisiaj jest jakby... Ja nie czuję się zmęczony prawie w ogóle.
Ja trochę też tak coraz mniej czuję ten bark i nie wiem, czy to dlatego, że mi odpada, <laughs> czy to dlatego, że po prostu się przyzwyczaiłem do bólu.
No pewnie się zaraz przekonasz, jak usiądziemy na godzinę i potem siądziesz z powrotem.
Ale kościółek.
Dwie wieże.
Jeszcze stoją.
No. Ciekawe, co to jest za moda, że się wszędzie to I love, nie? Zrobiło.
No właśnie moda. <laughs>
No ale nawet w takim jakimś
Kałczewie.
Bakałarzewo.
Bakłażanowo.
Nie no, bakałarzewo.
Yeah, I know, I know.
Dobra, już myślałem, że ja mam jakiś wylew, a nie, że się nabijasz. No to jakiś taki nudniejszy fragment trasy, bym powiedział. Myślałem, że przy samych Suwałkach to będzie właśnie największa petarda.
To jest najgorzej.
No pewnie byłoby lepiej, jakbyśmy nad to jezioro pojechali. Tamtą drogą bardziej od góry, to myślę, że nawet na pewno by było lepiej. No tu jaki fajny kościół.
O. Już mam ostatnią kreskę benzynki.
Możemy poznać, że motocyklista jedzie długo prosto.
To jest niesamowite, to są już Suwałki, jakby pole.
Tak, no.
Takie suwałeczki. No i zobacz, cel naszej podróży. No jakoś tak, no nie wiem. No.
Nie no, było spoko.
Podróż tak, bardzo fajna. Ale zobaczymy, jak do centrum wjedziemy, czy tu będzie jakoś tak ciekawiej, bo tak póki co to tak dużo od Szczytna to się nie różni, no.
Nie no, miasto to tam miasto. Chyba.
<laughs>
To chuj to zwiedzać.
Oj, szmagi. Jak będziemy za granicę jeździć, też będziesz miał takie podejście?
Tak. O Boże, kostka.
No, taka staróweczka trochę. Tu nie są pasy namalowane, tylko są z kostki ułożone.
I oto koniec pierwszej części tego wyjazdu. Jako że nareszcie udało się nagrać wszystko bez problemów technicznych, to wyszło tego całkiem sporo. Ponad 30-minutowy materiał skutecznie odstraszyłby większość osób, bo w końcu żyjemy w czasach ciągłego pędu i wielu bodźców odciągających naszą uwagę. W związku z tym postanowiłem podzielić tę wyprawę na dwie części. Druga powinna pojawić się już niedługo na kanale. A ja tymczasem się żegnam i dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach na tym kanale.